Jak wielokrotnie mówiłem na tym kanale, ja pracę analityka bardzo lubię. Naprawdę. I myślę, że jestem osobą, która ma to szczęście, że lubi swoją pracę, nie będąc jednocześnie absolutnym takim pasjonatem, w takim sensie, że jestem top, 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 top najlepszym analitykiem ever. Ja po prostu zachęcam do tej roboty, ponieważ uważam, że praca analityka jest naprawdę świetnym wyborem zawodowym. Natomiast każda praca ma swoje wady i takie ciemniejsze strony, rzeczy, o których najczęściej nie chcemy myśleć, bo po prostu nas uwierają. Byłbym nieuczciwy, gdybym nie wspomniał o czymś takim, więc pomyślałem, że zrobię taki odcinek o 5 elementach tej pracy analitycznej, zupełnie wprost mówiąc, które mi najbardziej przeszkadzają. I ponownie to nie jest jakaś bardzo uniwersalna lista, bo to są elementy, które przeszkadzają mnie. Komuś może przeszkadzać coś zupełnie innego, natomiast to są elementy, które mnie dotknęły. To są rzeczy, które mnie dotknęły, bądź mnie dotykają częściej lub rzadziej, które jakby mimo tego, że się pojawiają, ja wciąż tą pracę lubię, natomiast tak jak przed chwilą powiedziałem, no byłbym nieszczery, gdybym nie powiedział, że ich nie ma, więc pomyślałem, że po prostu też pokażę ci taką ciemniejszą stronę pracy analitycznej, żebyś wiedział, z czym trzeba sobie poradzić. Pierwsza rzecz, która mnie boli, to jest podejście typu zrób mi raport. I to brzmi może jakby jak może mnie to boleć, <laughs> to brzmi jak bardzo analityczne zadanie, ale żeby zrobić dobry raport, trzeba wiedzieć po co, komu, na jakie pytania odpowiadamy. I oczywiście ja często wspominam o tym, że to po stronie analityka jest ta część, żeby doprecyzować pewnego rodzaju wymagania. Natomiast zdarza się, są to rzadkie przypadki, ale niestety się to zdarza, że tego nie ma w ogóle. To znaczy, że mamy kontakt bardzo powierzchowny z jakąś bardzo ważną osobą, która po prostu tam mówi ci o jakimś nowym produkcie czy o czymś i mówi, no dobrze byłoby zrobić raport, możesz mi zrobić z tego dashboard i tyle. I wychodzi ze spotkania na przykład. Albo to jest jakiś króciutki mail i twój szef jest zmuszony poprosić cię o to, żebyś zrobił coś. I właśnie to zrób coś jest mega frustrujące, dlatego że ty nie wiesz, jak to zrobić, żeby to było dobrze. Wybacz, że przerywam. Chciałem tylko przypomnieć, że najlepsze kursy związane z analizą danych i mnóstwo materiałów znajdziesz na mojej stronie kajodata.com. Ok, wracamy do tematu. I to nie jest prosta sytuacja. Nieczęsto się to zdarza, bo tak jak mówię, zazwyczaj jakiś kontekst istnieje, ale są takie momenty, kiedy tego kontekstu jest ekstremalnie mało. No i to jest nieprzyjemne. To jest nieprzyjemne, bo idziesz w ciemno, nie? Ty oczywiście coś zrobisz, możesz podrążyć, ale były momenty w mojej pracy analitycznej, gdzie po prostu Robisz, masz nadzieję, że będzie dobrze, ale zdajesz sobie sprawę, że dokonujesz arbitralnych wyborów, że grupujesz dane, bo tak. I tyle. I tak po prostu czasem jest. Nie jest to przyjemne, bo nie buduje to poczucia kompetencji w tobie, tylko bardziej takiej wróżki. A teraz wyciągam magiczną kulę i zastanawiam się, czego mój przełożony stakeholder, interesariusz będzie chciał. No ale jest, bywa, zdarza się. Druga rzecz, która mnie frustruje, to jest brak dostępu do danych albo bałagan. Bardziej frustruje mnie w sumie ta pierwsza rzecz, bo zdarza się tak, że mamy zrobić jakiś projekt analityczny i tam nie masz wszystkiego, co powinieneś mieć, ale na początku dostajesz taką informację, że ty dostaniesz te rzeczy. I albo ci mówią na przykład, że no to dostaniesz tam dostęp do tego i tabeli na dniach, nie? Albo to ci wyślemy dzisiaj wieczorem ten zestaw czegoś, jakąś tabelkę albo coś. I projekt się zaczął, zegar już leci, licznik włączony, masz dostęp do części danych, ale do części nie masz. I tę część, do której nie masz, jest kluczowy. I się dopraszasz i niby jesteś w stanie coś sklecić, ale widzisz, że twój raport po prostu jest bez sensu, bez tego, co ci brakuje. Nie jesteś w stanie być osobą, która przedstawia jakieś wnioski, na których można polegać, jeżeli naprawdę brakuje rzeczy, która jest ważna. To przykład, nie wiem. Załóżmy, że masz samochód, masz nim gdzieś pojechać, wszystko wygląda ideolo, tylko po prostu nie masz dwóch tylnych kół. Nie? I ktoś ci mówi, no ale no bez przesady, masz dwa przednie, te dwa tylnie ci niebawem doniesiemy, silnik jest, napęd jest na przednie koła, więc też nie widzę jakiegoś wielkiego problemu. Przecież jesteś się w stanie posunąć do przodu, no to dojechać dojedziesz, nie? No niby tak, ale myślę, że widzisz na tym obrazie, że to jednak jest pewien problem. I tutaj bawiąc się słowami, można powiedzieć, że ty nie jesteś wtedy analitykiem, tylko jesteś ratownikiem tych danych, nie? Tych raportów. I to jest frustrujące. Często jest to związane też z jakimś rodzajem bałaganu w tych danych, ale powiem tak, jeżeli jest kompletny zestaw informacji, ale jest bałagan, to jest trudne, ale z wzrostem doświadczenia człowiek umie sobie z tym radzić. Nawet jest jakaś taka sadystyczna, perwersyjna przyjemność w pracy z okropnymi danymi. Bo po prostu mamy kompetencje, żeby sobie je poczyścić relatywnie szybko, ale połowiczny dostęp do danych boli straszliwie. I to jest rzecz, która może po prostu frustrować, nie? Trzecia rzecz, bardzo zależna od ludzi, z którymi pracujemy, ale chciałem o niej powiedzieć dlatego, że zdarza się i zdarzyła mi się też, to jest zrób to na dzisiaj albo zrób to na wczoraj.
I to dotyczy każdej <laughs> pracy chyba, więc myślę, że analityk nie jest tu jakiś szczególny. Niestety problem polega na tym, że jakkolwiek ja często mówię o tym, że analityk to jest osoba, taki dobry analityk to jest osoba, która potrafi wyciągnąć insighty szybko, a nie tworzy z tego dwumiesięczny projekt, to jednak szybko nie oznacza 2 godzin na przykład, nie? Że jednak na to potrzeba troszkę więcej czasu niż godziny albo dwóch. A jeżeli ja dostaję maila o 10, że ktoś ma zaprezentować coś przed zarządem o 14 i ja mam mu to dostarczyć w te 4 godziny. I jest ta presja nałożona na mnie, że i to jest taka specyficzny, zauważ, jaki to jest specyficzny rodzaj presji. To nie jest, że ja, szef, ci mówię, że chcę, żebyś mi to dał do 13, nie? Ja teraz mam jakieś pole negocjacji z tym szefem. Mówię, nie, szefie, no ale do 13 to nie da rady, może do końca dnia, na jutro byłoby najlepiej, potrzebuję czasu, żeby z tymi danymi popracować, ale tu jest inna presja, nie? Że to nie ja ci daję ten deadline, to mi dali deadline, bo to ja jestem zaproszony na prezentację do zarządu, ale jak ty mi tego nie dostarczysz, to mnie ośmieszysz. My przyjdziemy z pustymi rękami, więc teraz na tobie jest ta odpowiedzialność. I jest to wysoce niekomfortowe, bo wtedy albo ryzykujemy błędy, czyli pracujemy bardzo mocno na założeniach. Możemy nie sprawdzić wszystkich założeń, bo po prostu nie mamy na to czasu. I zaczyna się taki po prostu, tak jak teraz się mówi, że mamy vibe programming czy vibe coding, to się zaczyna vibe analytics, nie? Jedziesz na po prostu swoim przeczuciu i czasem to po prostu nie jest dobry pomysł. Plus czujesz ten stres, tą presję, tą, że ale tutaj coś będzie nie halo, nie? I ta presja czasowa powoduje czasem, że no nie jest to przyjemne. Ale mówię, jest to coś, co dotyczy każdej pracy, wydaje mi się. Natomiast chciałem o tym powiedzieć po to, żeby podkreślić, że no w pracy analityka też to może wystąpić. Tu dużo zależy od zespołu, od szefa, od przełożonego, od kultury firmy, w której pracujemy. Często się zdarza tak, że nawet, i to mówię z własnego przykładu, ja miałem szczęście do dobrych szefów, co do zasady. W całej swojej karierze zawodowej, gdzie przerobiłem, policzmy, strzelam mniej więcej, ale chyba między 8 a 10 szefów. Zależy, jak liczyć. Myślę, że w dziesiątce byśmy się zamknęli. To miałem jedną osobę, która była osobą toksyczną. Była toksycznym, manipulującym, mikrozarządzającym szefem, szefową w tym przypadku.
Dawno temu. Na szczęście byłem w tamtym miejscu tylko 1,5 miesiąca. I to było bardzo trudne. I teraz gdyby taka osoba pojawiła się w świecie analitycznym, to naprawdę może obrzydzić ten zawód. Nie? I to wtedy nie jest problem tego zawodu, to jest problem tego szefa. Też się zdarza. Czwarta rzecz, która mnie boli, to jest branie odpowiedzialności za cudze decyzje. I to jest trochę połączone z poprzednim punktem, bo to najczęściej wynika z tego, że właśnie zdarzyła się rzecz, o której mówiłem wcześniej, czyli za mało czasu mamy na coś. Ale chodzi o to, że jak my tworzymy raport, jak my tworzymy jakąś analizę, to my nie zarządzamy tymi danymi w takim sensie, że to są nasze dane. To jest tak, że coś nam te dane dostarczyło. My oczywiście musieliśmy te dane obrobić, przetransformować, pokazać, pogrupować, zrobić z nich wykresy. Ale zdarza się tak, że te dane, które zostają pokazane w jakiś sposób, powodują jakąś decyzję i ta decyzja jest błędna. I ta decyzja nie wynika do końca z tych danych. To była czyjaś interpretacja. Może nie miałeś szansy nawet powiedzieć, jaka interpretacja powinna być potrzebna. Może ktoś wyciągnął zbyt daleko idące wnioski z tego, co ty zaprezentowałeś. Ale wtedy niestety jesteśmy między młotem a kowadłem, bo zespół deweloperski, który na przykład wyprodukował niejednoznaczne dane, czy też aplikacja wyprodukowała niejednoznaczne dane, umywa ręce, bo mówi, no wiecie, my jesteśmy odpowiedzialni za aplikację, no dane się pojawiły, prawda, no ale to już wierzę, że analityk potrafi to profesjonalnie obrobić, nie? A z kolei decydent, czyli ta osoba biznesowa, mówi, no wiecie, no my co prawda tutaj podjęliśmy może nie najlepszą decyzję, no ale taką dostaliśmy interpretację od analityków. To po prostu wynika z tych wykresów, które myśmy dostali, nie? No i wtedy tobie się dostaje. Pytanie, czy to jest rzeczywiście twoja wina, nie? Czy jest rzeczywiście tak, że albo dane wyprodukowane przez aplikację były po prostu nie do uratowania i ty robiłeś maks tego, co można było zrobić, a musiałeś to zrobić. Jakby nie miałeś takiego poczucia, że a to z takimi danymi nie będę pracował i koniec. I co mnie teraz pan zrobi? No nie masz takiej możliwości, nie? Do tego doszła jeszcze jakaś presja czasu, no i co? To jest taka sytuacja, nie? To jakby często się pojawia w momencie, kiedy my popełniliśmy błąd, albo naszą pracę można było zrobić lepiej, teoretycznie, bo praktycznie nie mieliśmy narzędzi, możliwości, czasu, żeby wykonać naszą pracę lepiej. Czyli wykonaliśmy ją tak dobrze, jak ona mogła zostać wykonana w tych wysoce niesprzyjających warunkach.
I wtedy niestety jest taka sytuacja, że coś idzie nie do końca dobrze, a my musimy wziąć za to pełną odpowiedzialność. Najtrudniejsze jest to, że ciężko jest nawet po takim czymś powiedzieć, co poszło nie tak, bo to są tak poplątane rzeczy, jakaś tam polityka firmowa, coś tam projekty się naszły, coś tam tutaj Henryk był na L4, więc nie powiedział. Więc taki duży sytuacjonizm z tego wynika. I to niestety też jest frustrujące, to się zdarza w pracy analityka. Piąta rzecz, która mnie boli, to jest brak widoczności. To się zdarza na samym początku i specyficznym osobom. I ja to miałem w mniejszym stopniu niż wielu moich znajomych, ale pomyślałem, że o tym wspomnę przez wzgląd na właśnie innych ludzi, którzy mają nieco inną osobowość niż ja. I może na samym początku mnie to dotknęło. Mianowicie chodzi o to, że jeżeli robisz bardzo dobrą pracę analityczną, ale nie masz w sobie takiego showmana, mówiąc wprost. Masz przeczucie, że właśnie analityk powinien być osobą taką bardzo chłodną, taką dostarczającą wnioski, ale nie demagogiem, nie politykiem, nie showmanem, nie osobą, która po prostu tutaj parabole tańczą, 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 nie? Nie kimś, kto stara się bardzo, żeby wszystko, co mówi, było wysoce perswazyjne, żeby ta jego praca była wysoce widoczna. Niestety może być tak, że jeżeli wykona się bardzo dobrą pracę, bardzo trudną pracę analityczną, to naprawdę był trudny projekt, ale my dowieźliśmy, to nie dostaniesz poklasku. Poklask dostanie osoba biznesowa i poklask ewentualnie dostaną ci, którzy na przykład stworzyli aplikację albo stworzyli jakiś nowy produkt. Ty jesteś po prostu sprowadzony do rury PCV, która przesyła informacje z punktu A do punktu B. Od tych, co stworzyli produkt bądź usługę, do tych, którzy prezentują wyniki. Ty jesteś tylko rurą. Więc to jest trudne. To jest rzecz, która po prostu może zaboleć. I szczególnie jeżeli się to pojawi raz, drugi, trzeci. Jeżeli widzisz, że wymagania rosną, a widoczność nie rośnie i masz takie trudne poczucie, bo praca nie jest zła, firma nie jest zła, ale kurde, po prostu można by cię było bardziej docenić czasem. Nie jesteśmy ludźmi, my tego docenienia potrzebujemy. To nie jest przyjemne. A najgorzej, i to już myślę, że będę tak szczery, jak to tylko możliwe. Najgorzej, jak masz w zespole osobę taką jak ja, a ty nie jesteś taki jak ja. To masz przerąbane.
Dlatego, że ja będę od ciebie sprawniej mówił, będę się lepiej prezentował, będę szybciej nawiązywał znajomości, prawdopodobnie część pracy czy też pomysłów analitycznych od ciebie odgapię, bo dla mnie to jest naturalne. Ja po prostu mam takie coś i mówię to o sobie jako o analityku. W zespołach analitycznych, w których ja byłem. Ja mam w sobie takie coś, że ja bardzo szybko przyswajam, co działa. Czyli patrzę po zespole, po spotkaniach, po mailach i ja nie potrafię do końca jeszcze wyjaśnić, o tym powinienem zrobić osobny odcinek, ale to jest jedna z rzeczy, która spowodowała, że ja tak szybko się rozwijałem w firmie, że ja tak szybko awansowałem, że ja patrzę na to, co mnie otacza i sobie myślę, to działa, to nie, to wezmę, tego nie wezmę, to skopiuję, tego nie skopiuję, o, tak będę robił, nie? I ta zdolność do mówienia, do prezentacji, no come on, jak ja bym jej nie miał, to bym YouTube'a nie robił, nie? Powoduje, że osoby, które nie mają takich umiejętności, mają przerąbane w rywalizowaniu ze mną. Hej, sorry, że wbijam się w temat, ale chciałem tylko przypomnieć, że na mojej stronie kajodata.com znajdziesz dostęp do społeczności i platformy dla analityków danych, gdzie jest mnóstwo świetnych materiałów i pełne wersje kursów z Excela, SQL-a, Pythona i Tableau, a także webinary z PowerBI, więc gorąco zachęcam. kajodata.com. Ok, wracamy do tematu. Więc jeżeli nie jesteś taką osobą, a zdarzy ci się taka osoba w zespole, a ten zespół jest mały, nie? I tam na przykład jest jedno miejsce na seniora, to jesteś w trudnej sytuacji i to może być bardzo frustrujące. To może być bardzo trudne dla ciebie. I nie mam na to prostej rady, bo wiem, że można nad niektórymi cechami pracować, ale to, że my będziemy nad cechami pracować, to nie znaczy, że my się staniemy taką osobą. Tak jak ja mogę pracować nad tym, żeby być osobą bardziej dokładną, to ja nigdy się nie stanę najbardziej dokładnym człowiekiem na świecie. Ja nie jestem perfekcjonistą i myślę, że nigdy nim nie będę. Ja staram się pracować nad swoją dokładnością, staram się pracować nad procesami, nad tym, żeby popełniać mniej błędów. Ale to nie jest moja mocna strona. Po prostu. Moją mocną stroną jest tempo generowania rzeczy, jest taka odwaga w kontakcie, prezentowanie rzeczy i tak dalej. Jeżeli ty znowu nie masz tego aspektu perswazyjnego, prezentacyjnego, mówienia o sobie, ty możesz nad tym pracować, ale ty nigdy nie osiągniesz takiego poziomu naturalności jak ja, prawdopodobnie, nie?
A przynajmniej jeżeli ja, że tak powiem, nie spocznę na laurach, bo ja też cały czas staram się rozwijać te swoje mocne strony. No, więc to też jest sytuacja, o której należy pamiętać. Tu też możesz mieć takiego pecha, mówiąc wprost. I to tyle. Daj mi znać w komentarzu, co ciebie frustruje w pracy analitycznej albo w twojej pracy w ogóle. Tym razem zróbmy po prostu ścianę płaczu. <laughs> Zróbmy z sekcji komentarzy ściany płaczu. Po prostu wylewajcie swoje lamenty. Tylko kulturalnie, nie tam bez przekleństw i tak dalej, ale wylejcie po prostu, wylejcie szambo, odkręćcie ten kurek. Niech się poleje, wywentylujmy się. Tylko mówię, nie per osoba, tylko po prostu tak, jakbyście mieli powiedzieć, co cię boli, co cię drażni, co cię frustruje, dajesz. Po prostu sekcja komentarzy jest twoja. Jedziesz z koksem.